Hej, szczęść Boże, witam Was w kolejnym odcinku Wanted, gdzie szukamy Pana Boga. Wydaje mi się, że nie mogłem Wam o tym nie opowiedzieć. Może cały czas w sumie o tym opowiadam, jak to Pan Bóg prowadzi nas na naszych drogach, ale czasami są takie momenty, że aż zatyka dech w piersiach. I ostatnio to mi się przydarzyło znów. Coś, co niby wiem, a niezmiennie mnie zaskakuje. Jechałem sobie z Gdańska akurat i zaświeciła mi się kontrolka, że już mało paliwa na autostradzie i pomyślałem sobie, nie będę przepłacał, więc sobie skręcę gdzieś. I akurat to było na wysokości Brześcia Kujawskiego. Skręciłem do Brześcia. Kiedyś, nie wiem czy oglądaliście, nagrałem nawet stamtąd Hawk, bo tam kiedyś byli dominikanie. Pomyślałem sobie, przy okazji zajadę do tego miejsca, które znam, może zajrzę w to miejsce, gdzie nagrywałem, zobaczę, może coś się zmieniło, a może w ogóle tam będzie msza święta, bo właśnie zorientowałem się, patrząc na zegarek, że jest za 10 szósta po południu, więc może dołączyłbym się do mszy, bo jeszcze na mszy świętej tego dnia nie byłem. A pomyślałem sobie, a nim dojadę do Łodzi, to jeszcze kawałek, więc może tutaj skorzystam przy okazji, jak skręciłem. No ale gdy podjechałem do podominikańskiego kościoła, no zastałem go zamknięty i mówię, nie, pamiętam, że tutaj nieopodal przy rynku jest piękny gotycki kościół, więc tam zajadę, zorientuję się, czy to jest możliwe, żeby się dołączyć. Wysiadłem, poszedłem do zakrystii, pytam, oczywiście, no tak chcę powiedzieć, oczywiście. Ksiądz mówi, tak, oczywiście można się ksiądz, ojciec dołączyć, bo jeszcze nie wiedział, kim ja właściwie jestem, bo byłem po cywilnemu. Ubrałem habit i przyszedł akurat ksiądz proboszcz i wtedy się okazało po raz pierwszy, że to jest tak ważne, że tu się zatrzymałem. Bo mówi, a jak dobrze, że ojciec jest. Czy mógłbym poprosić, żeby ksiądz, jeżeli nie ma ksiądz czy ojciec intencji, żeby odprawił tę, którą ja bym dał. Ja mówię, oczywiście akurat nie mam wyznaczonej konkretnej intencji, więc bardzo proszę. I ksiądz proboszcz mówi, ja bym chciał, żeby ojciec odprawił mszę w intencji księdza Tomasza, zgodność imion, który niedawno popełnił samobójstwo, a pochodzi z tej parafii.
I to był taki pierwszy moment, kiedy ja zrozumiałem, o tak, już wiem, po co tu przyjechałem, bo miałem to też w sercu, żeby w tym miejscu się jakoś szczególnie pomodlić. Owszem, modliłem się też za Dominikanów, za wszystkich braci, którzy przez setki lat byli w Brześciu, ale no właśnie, tu konkretna intencja z tego miejsca. Bo jakoś to mnie też przekonuje, że w momencie czy w miejscu, w którym się akurat znajdujesz, jesteś potrzebny. I to nie tak w ogóle, tylko w konkrecie. I tak to odczytałem. Ale to nie koniec historii, bo to właśnie w tym odcinku chcę mocniej powiedzieć, że to nie jest tylko takie jednowymiarowe. Owszem, wyszliśmy na Eucharystię, odprawiałem w tej intencji mszę, a później na końcu tej Eucharystii wyszedł ksiądz wikary i powiedział, no tutaj zaraz będzie litania loretańska, ale wszystkich zapraszam po litanii, po majówce do tutejszego Domu Kultury, w którym jest wystawa Chrystusa Frasobliwego. Tak mnie to zatrzymało, bo od lat Chrystus Frasobliwy jest dla mnie postacią bliską, czy wizerunkiem bliskim bardzo. Ojciec Jan Góra kiedyś dawno, dawno temu mi powiedział, że są trzy takie przedstawienia wcielenia, wcielonego Jezusa. To jest małe dzieciątko w żłóbku, ukrzyżowany i trzeci, najbardziej czy najczęściej obecny właśnie tutaj na naszych ziemiach w Polsce, czyli Chrystus Frasobliwy. Ja wtedy miałem problem, pamiętam, z tym, jak to właściwie ma być, że chrześcijanin ma być radosny, ale czy zawsze ma być uśmiechnięty. Jakoś to mi się wydawało takie płytkie, prymitywne, a jednocześnie nie umiałem tego jakoś uzasadnić. I jakimś pierwszym ratunkiem był dla mnie właśnie ten wizerunek Chrystusa Frasobliwego. A później kolejne, kolejne lata, kolejne, kolejne odsłony, kolejne zrozumienie. Więc bardzo się ucieszyłem na to zaproszenie. Pomyślałem, owszem, no chciałem tylko zatankować, teraz już mszę odprawiłem, może jeszcze zostanę. Ale podchyla się do mnie ksiądz proboszcz i mówi, ten ksiądz wikary ma ponad 1500 różnych wizerunków Chrystusa Frasobliwego. To już w ogóle mnie zdumiało i pomyślałem sobie, no chcę zostać. W zakrystii ksiądz proboszcz mówi, jeżeli ojciec zostanie na tą wystawę, To ja specjalnie otworzę podominikański kościół. A jak nagrywałem wtedy tego hołka w Brześciu, nie miałem okazji wejść do środka, tylko z zewnątrz nagrywałem. Jak się potem w ogóle okazało, siedząc na chrzcielnicy, bo w pewnym momencie był pożar w tym kościele i ten budynek skrócono. Tam częściowo odnowiono, a częściowo już nie odbudowano, tylko skrócono i dlatego chrzcielnica z tego kościoła jest na zewnątrz. Taka kamienna chrzcielnica. Ja wtedy w tym hołku z Brześcia właśnie tam na tej chrzcielnicy przysiadłem i nagrywałem. Czułem, że to jest jakieś niezwykłe miejsce, czy niezwykła sytuacja, ale no właśnie nie wiedziałem, że aż tak, <laughs> że to jest chrzcielnica z naszego dominikańskiego kościoła na zewnątrz. Ale właśnie ksiądz proboszcz mówi, to ja specjalnie dla księdza otworzę. Tu poproszę pana kościelnego i ksiądz zobaczy ten kościół wewnątrz. Mówię, to tym bardziej. A jeżeli ksiądz zobaczy, ojciec zobaczy ten kościół, to potem oczywiście zapraszam na kolację. Kolejna, kolejna, kolejna rzecz. No i zostałem rzeczywiście. Pojechaliśmy na tą wystawę. Piękna wystawa, chociaż niewielka, bo bardzo nieznaczną część tylko ksiądz wikary zdołał nam pokazać. Ale były piękne figury, piękne obrazy, piękne grafiki, nawet wycinanki. No, najróżniejsze techniki, w których wykonano tę postać. Przyszła ze Szwecji, to mnie zaskoczyło, tego nie wiedziałem, ale teraz tak naprawdę jest obecna zasadniczo tylko tutaj. Polska, może Białoruś, Ukraina. To są te miejsca, gdzie można tę figurę zastać. No ja teraz jakby jestem na Lednicy, to oczywiście przez to, że ojciec Jan Góra kochał ten wizerunek, no to tu jest kilka przynajmniej wizerunków, począwszy od tego, który jest zaraz przy wjeździe, przy bramie wjazdowej na Lednicę, tak zwany Pan Jezus parkingowy. Ogromna, nie wiem, może największa rzeźba Chrystusa Frasobliwego, jaka istnieje, nie wiem, ale ogromna rzeczywiście, taka dwumetrowa, czy nie wiem jak to, nie mierzyłem, ale no ogromna rzeczywiście. Więc byłem pod wielkim wrażeniem i opowieści o Chrystusie Frasobliwym i tych wizerunków. Później pojechaliśmy do Pojechaliśmy do tego kościoła podominikańskiego. Tam się odbywa tylko w niedzielę msza o 7 rano. Później właśnie proboszcz mi pokazał piękny obraz na desce Matki Bożej Różańcowej. Stary, jeszcze bez świętego Dominika i świętej Katarzyny, tak jak najczęściej jest przedstawiany właśnie ten wizerunek różańcowy pompejański. To tutaj właśnie jest Matka Boża z Panem Jezusem, trzymają różańce. Bardzo piękny wizerunek. Też piękny obraz Wincentego Ferreriusza odnowiony, który no właśnie jest mi bliski, bo dopiero co głosiłem w Bobinie, w parafii odpust, na odpuście świętego Wincentego Ferreriusza, więc to kolejna odsłona. A później jeszcze ksiądz proboszcz mi pokazał z góry jego odkrycie trumny braci, które są pod kościołem, pod posadzką. Nie wchodziliśmy tam, ale no jakoś to mocno, mocno mnie poruszyło. No i potem jeszcze podeszliśmy do tej chrzcielnicy na zewnątrz, tam gdzie nagrywałem. Potem, jak wspominam, była kolacja, piękne rozmowy, w ogóle piękne miejsce. Posiedzieliśmy jeszcze z księdzem proboszczem, z księdzem wikarym, z panią gospodynią. Podzieliliśmy się dobrym słowem. Byłem im bardzo wdzięczny. Zajechałem, by tylko zatankować, a spędziłem tam 4 godziny. Piękne 4 godziny. Oni też mi dziękowali. Tak naprawdę trudno ocenić i chyba nie ma co się licytować, kto na tym najwięcej skorzystał. To było jakieś zaaranżowane, tak to oceniam, przez Pana Boga spotkanie. Jakoś narzuca mi się to, jak czytamy w dziejach apostolskich, że Filip został przez Ducha Świętego przeniesiony, postawiony choćby przy tym powozie Etiopa, który jechał, czytał Izajasza, i że to dla nich obu było ważne spotkanie, które skończyło się chrztem. Więc ta moja wizyta w Brześciu, tak naprawdę nie wiem, czym ona się skończy, bo się jeszcze chyba nie skończyła. Cały czas ona we mnie pracuje. Też dlatego o niej opowiadam, chociaż to już mija kilka dni od tego momentu. I sobie pomyślałem, nie mogę wam o tym nie opowiedzieć.
Jak to właściwie nas Pan Bóg prowadzi? Jak prowadzi nas Duch Święty? I wydaje się, że tak samo, tak jak właśnie apostołów, jak diakonów, jak uczniów Pana Jezusowych, taki to dokładnie dzieje się dzisiaj. Jeżeli pozwalamy Mu się poprowadzić, to On nas prowadzi w takie miejsca, które naprawdę potrzebują naszej obecności i których my potrzebujemy, żeby dalej się rozwijać w drodze. Ten obraz drogi, symbol drogi jest dla mnie ostatnio bardzo, bardzo ważnym. O tym już mówiłem wiele razy. I to jest jakby kolejne potwierdzenie tego, że rzeczywiście Bóg prowadzi nas najlepszymi drogami i że daje nam się poznać w tym prowadzeniu. Spotykamy, owszem, konkretnych ludzi, znajdujemy się w konkretnych sytuacjach, ale wiemy, że za tym stoi Jego zamysł i że On to wszystko sam zaaranżował. Jakoś tak mnie to dotyka i tak mnie zachwyca, tak bym powiedział. Że Bóg jest Emanuelem, czyli Bogiem z nami, Bogiem bliskim, Bogiem, który kieruje każdym naszym krokiem. Jeżeli pozwalamy Mu się poprowadzić, to to nas uszczęśliwia. Ja jestem przeszczęśliwy, że skręciłem z tej autostrady do Brześcia Kujawskiego i że przeżyłem to, co tam przeżyłem, że spotkałem tych konkretnych ludzi i że sam pozwoliłem się spotkać i Bogu, i ludziom. To po prostu było piękne i dobre. Mam nadzieję, że wy również macie takie doświadczenia i że to nie jest wam obce, by tak Pana Boga znajdować. No i z tym zachwytem i wdzięcznością Was serdecznie pozdrawiam i błogosławię. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!